Rowerzyści ze Słupskiego Stowarzyszenia Freeriders, którzy od kilku lat wykorzystywali trasy zjazdowe na Górce Narciarza w Lasku Północnym, stanęli przed wizją utraty miejsca do treningów. Członkowie stowarzyszenia mieli nadzieję, że Urząd Miejski w Słupsku przejmie te tereny od Lasów Państwowych i możliwe będzie kontynuowanie ich działalności. Do zmiany nie doszło, a Nadleśnictwo Leśny Dwór zgodnie z założeniami musi realizować swoje plany zalesień.
Członkowie stowarzyszenia to w większości młodzi pasjonaci ekstremalnej jazdy na rowerze. Mówią, że budowle, które pozwalają im na skoki i zjazdy, powstały już 15 lat temu. Do tej pory nie było problemów z ich wykorzystaniem.
Przez 7 lat był spokój, mogliśmy swobodnie sobie jeździć na tym terenie, korzystać, młodych ludzi zarażać właśnie tym sportem, ale to już się niedługo skończy ze względu na panującą tu wycinkę i po prostu te drzewo, które będzie ściągane, zniszczy nam wszystkie budowle w lesie.
Młodzież wykorzystuje ostatnie chwile, by oddawać się swojej pasji. Budowle znikną z górki narciarza prawdopodobnie do 20 marca. Na terenie trwa obecnie zaplanowana wycinka drzew.
Prace planowe zaprojektowane przez Biuro Urządzania Lasu i zatwierdzone przez ministra środowiska musimy wykonać. Akurat na tamtym terenie robimy cięcia gniazdowe w drzewostanach bukowych. Będziemy musieli przygotować glebę pod obsiew naturalny i wtedy, kiedy ten obsiew się uda, a liczymy na to, że ten rok będzie rokiem nasiennym dla buka, będziemy zmuszeni to ogrodzić.
Szansą dla amatorów sportów ekstremalnych byłoby przejęcie terenu przez miasto. Dopiero wtedy bez przeszkód można by tam było prowadzić działalność rekreacyjną i sportową. Jak mówi Rafał Jeka, pełnomocnik prezydenta Słupska do spraw organizacji, opracowywana jest koncepcja, by z górki narciarza korzystały wszystkie stowarzyszenia związane ze sportem.
I my jako miasto w tej chwili nie prowadzimy tam żadnych działań inwestycyjnych, ani żadnych innych na tamtym terenie. My rozmawiamy ze stowarzyszeniami i innymi instytucjami zainteresowanymi prowadzeniem działalności na tych terenach, ale dopóki formalnie nie będzie to miejski teren, to my jako miasto nie będziemy tam inwestowali, ani nie podejmujemy żadnych innych działań związanych z tym terenem. My jedynie na razie wspólnie ze stowarzyszeniami staramy się opracować taką koncepcję zagospodarowania, czy możliwości zagospodarowania tych terenów, tak jakbyśmy chcieli, żeby one funkcjonowały po przejęciu tych terenów przez miasto.
Choć formalnie jest zgoda na zamianę terenów pomiędzy Urzędem Miejskim w Słupsku a Nadleśnictwem, na przeszkodzie stoją pieniądze. Szacowane kwoty związane z przejęciem gruntów i zmianą ich funkcji sięgają około 1 000 000 złotych.